O nie, o nie. O o.
Nie.
Wait, trzy klasy D były. A no tak, bo ten, jeden był z was.
Cześć. O, Sans Undertale is approaching from the...
Gdzie?
Nie, nie wydaje mi się.
Sans?
Nie wydaje mi się, żeby to był szkielet.
Potem przyszedł Stepek i ja do niego, chodź tutaj.
Co teraz?
Nie! <laughs> Jednak szkielet!
Uuu, scary alert! Szybko uciekaj! Trzeba candy.
Benny Hill tylko, nie?
Nie!
No, dosłownie do ekwipunku schowaj, pajacu.
No, o co chodzi?
Masz mnie dusić. O, wow. Czemu on wygląda tak samo jak zwyczajny duch?
Nie wiem. Jo, chcę skórę.
Nie! This soul is no longer with us, nie mogę go zrezować.
No bo wziąłem
What the fuck?
Siema, to ja, <laughs> Nplayyy.
Ej,
Ej, bo las został!
Ja, cukierka, proszę. No weź, nie bądź taki, nie bądź taki.
To ja, Nplayyy. Nplayyy, to ja.
Ej, no weźcie, chłopaki.
Zabiję się, zabiję się.
Nie dajcie mu cukierka.
No please. Mam nadzieję, że się zabiją.
No
Ej, cześć, szkielet.
Ja nie jestem szkielet, halo. Mogę zjeść cukierka.
Nie wiem, wiem, że jest szkielet.
No to pa.
O, szkielet, nie.
<laughs> Nie! Nie, nie, nie! Nie! <laughs> Zabiłeś go? A nie, jest to, czekaj! Pomogę ci! Mhm. Ej, what the fuck?
Nie, nie!
To umieram.
Nie no.
Przepraszam, Kario.
Ej, Mosa.
Co za gej.
Ja was nie cierpię.
Co?
Kęcik przeżył.
Dobra, my jesteśmy antyterroryści.
Krasnoludki, hopsasa, hopsasa.
Liga Sprawiedliwości.
<laughs> Zabójcy! Zamachowcy!
Przeładować te wszystkie bronie na zaś. Bo wtedy teraz będzie...
Dokładnie, przeładujcie ten jeden amunicja. I atak!
A. A. <laughs>
To
One SCP subject.
Ej, bo on tu jedzie. Czekaj, najdujemy go, najdujemy go.
What up, me amigo?
<laughs>
You fuck five.
Ej, z kim jestem?
Jesteś?
Ej, z kimś jestem?
A z kim jesteś?
Nie wiem, mam monetki dwie.
O,
Co?
mogę jedną?
To przyjdź do mnie. O.
Jest, jest.
Tu dropnąłem.
Słyszałem windę chyba. Ba, pamiętam jak w drużynie.
Zestaw... Oho. Co się stało?
O!
A.
Saver!
Halo.
Gdzie ty polazłeś? Do kibla?
Kiblu.
Po co?
Wait. Let me cook.
Wpadła.
I teraz się jej nie da podnieść. <laughs>
<laughs> Do kibla karty można wyrzucać. Let's go. Najlepszy update ever.
Ward Smile.
Ben, zapierdalaj tu do nas.
Do kibla, już biegnę.
Pod scrollem ogólnie można zrobić, że instantly strzelasz, a nie, że trzeba jak w C się przeładować jeszcze. Znaczy ten to... Za ten spust się łapie, nie?
Paki, czy to jest intentional?
Ej, utknąłem!
Utknąłem.
Jezus Maria!
<laughs> Ja jestem w ścianie! Help!
Chłopaki, patrzcie na mnie!
Co jest?
Beta! Patrz na mnie, Saver.
Wsysa mnie!
Patrz na mnie!
Czekaj, no clipa.
A ten się uśmiecha.
Macie no clipa, nie?
O.
Ej, nie!
No dobra, no jest.
Dobra, chodźcie, bo dekontaminacja.
Bo ten zniknął. To co jest? Ej, co?
Zobacz, jak to analogicznie wygląda.
Ej,
Ten pokój na siebie nachodzi.
dobrze modelowali.
Nie widziałem tego, my tu przechodziliśmy.
No.
Ej, chodźcie do tego, znoklipujcie szybko.
Tutaj, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, podejdź tutaj.
Czemu tam coś jest w tym kiblu w ogóle? Co to kurwa jest kapibara?
Kapibara.
Kapibara! To trzeba znaleźć jeszcze jeden, bo ja wiem, gdzie jest komputer.
Dwa spotkałem, dwa włączyłem.
Otwieraj! Czemu ściana zniknęła?
No właśnie.
Chłopaki, co wyście zrobili?
<laughs> Kliknął w drzwi.
No ja.
Chłopaki!
Kolejna 500. Jezus, mi nie laguje tak bardzo.
Tam Warhead wygląda za dobrze. Tu jest. Są dwie windy do Warheada ogólnie.
A tam windy wiem, że są dwie. O kurde. Wiem, że Peanut może się tepać tam na górę się da. O, jest animacja!